Korci. Korci.
Tak, dzień dobry. Z tej strony Lazur. No, a na TS-ie jest kto?
Ja, czekaj. Tak, ja, Koza Kozowski, witam wszystkich.
Dzisiaj deathmatcha.
Okej. No, ty nie chcesz nagrywać matchmakingów, dlatego że masz świadomość, że ja jestem od ciebie lepszy, tak?
Kurwa, nagrałem 3 mecze.
W których byłem od ciebie lepszy. Nie chcę ci nic mówić, dlatego nie chcesz nagrywać
Cicho siedź.
matchmakingów. Dobrze, już cicho. Jak malusieńka kucka.
Ty, nic nie wychodzi. Tak. Przykład. Powiedz coś o treningach.
Naszych?
Tak.
Stwierdziliśmy z Lazurem, że trzeba wreszcie zacząć się rozwijać, jeśli chodzi o e-sport, bo e-sport jest w końcu najważniejszy. Dlatego stwierdziliśmy, że trzeba sobie zrobić profesjonalne treningi, znaczy profesjonalne, tutaj taki duży cudzysłów, profesjonalne treningi. I na przykład pochwalę się ja, że mój trening wygląda tak, że na mapce, gdzie są kropki, każdy, kto gra w CS-a, zna tą mapkę, gdzie trzeba zbijać kropki, ustalam sobie delay na 0,25, statistic time duration, bodajże to się nazywa, na 0,5, size jest standardowy 12, 200 razy na stage'u trzecim i 5 razy coś takiego. Dodatkowo Recoil Master, no to też myślę, że każdy zna tą mapkę na 15 minutek. Dodatkowo znacie mapy typu takie, że lecą na was boty i trzeba strzelać im głowę albo po prostu je zabijać. Ja osobiście sobie włożyłem 400 głów dziennie. Dodatkowo 4 deathmatche, tak? Czyli zaczynam deathmatch, potem kropki, potem deathmatch, potem recoil, potem deathmatch, potem głowy, potem deathmatch. Czyli mam takie przeplatane i w końcu wychodzi, że są 4 deathmatche w ciągu dnia. No i oczywiście dwa matchmakingi. Wejdźmy tak, na przykład z dzisiaj, jak się mogę pochwalić oczywiście, Lazur, nie wiem, czy mogę.
Mów.
Mogę?
Mów.
Dobrze. To generalnie rzecz biorąc tak. Deathmatchik miałem punkty 394, 309, 421 i 300 chyba 1. Aim zrobiłem na 84, 82, 68, 84 i 82. Głowy zrobiłem w ciągu 15 minut, a na recoilu byłem, tak.
W karteczkach chcę wszystko.
Piszę sobie wszystko na karteczkach, ale matchmakingów jeszcze dzisiaj nie grałem, dlatego jeszcze nie napisałem to na naszej grupie.
Tak. A Lazur, może teraz przeczytam twój trening na przykład.
To przeczytaj.
Dobrze. To Lazur sobie ustawił kropeczki dokładnie tak samo jak ja, jedynie co to różnica jest, że powtórzeń ma 100. I ja wszystko robię z kałacha, a on ma 4 serie. Jednego z kałacha, jedną z M41S, jedną z Glocka i jedną z USPA.
Nie, przepraszam cię. Po dwa razy. Każdej broni.
Po dwa razy, przepraszam, czyli, ale w sumie wychodzi to tyle samo, nie, mniej.
User joined your channel.
O, witamy, Fox.
No i kurwa przyszedł. Ej, kurwa.
O, przyszedł.
Zjebał nagranie. Zjebał nagranie.
Tak, zjebał nagranie, nie ma co. Ale to nasza wina, bo żeśmy nie weszli na nagrywamy YouTube.
Dobra, opowiadaj.
Nasza wina, Lazur.
Wstawię to. Ewentualnie.
No.
Co tam, kurwa?
No i później...
User was moved out of your channel. You were moved. User was moved out of your channel.
You were moved.
Moved.
Ale on się kurwa bawi tym TS-em, ja pierdolę.
Fox, kurwa. Nie, ja na tego TS już nie wchodzę.
<laughs> Dobra. Ja chyba też. Kij z tym, że to jest nasz prywatny TS, ale nie wchodzimy tu już, nie? <laughs> No i jeszcze masz po dwa razy zrobiony deathmatch, only AWP.
Nie opłaca się. Tak, co teraz robię?
300 fragów z AWP i 300 fragów z AWP. I dwa matchmakingi dziennie. No. I generalnie rzecz biorąc tak to mamy sobie ustalone i tak sobie gramy. I generalnie rzecz biorąc, po meczu, który wszedł dla was wczoraj wszedł Lazur, dzisiaj to będziesz, jutro to będziesz wrzucał ten matchmaking, ten deathmatch?
Tak. Tak.
No to ci, którzy wczoraj obejrzeli u Lazura odcinek, widzieli, jak ja tam grałem, a wiedzą zwykle, że ja gram o wiele bardziej chujowo i widać efekt już po tam paru dniach trenowania, tak? To prawda, to nie jest to, co chcę osiągnąć, ale od czegoś trzeba zacząć.
Jeszcze nie.
<laughs> Tak. Wczoraj na przykład Ace'a sobie ustrzeliłem takiego ładnego, prawda?
Może.
Może. Ale nie będziemy opowiadać z czego. Jak chcesz, drogi widzu, wiedzieć, to wejdź na kanał Lazura i zobacz ten odcinek, prawda?
Jak on jest na no.
Tak, oczywiście. Dlatego jeśli chcesz zobaczyć, to my ci nie opowiemy.
<laughs> Już wiesz.
Musisz tam pójść sam.
Nie zapędzaj się.
Co?
Jesteś u siebie.
Przepraszam, dobrze. Już nie będę. Już sobie ustalam odcinki, jestem już cicho. Ile masz już punktów? Przyznaj się. Jakieś trzy wskoczyły? Jakieś małe trzy wskoczyły, czy nie w ogóle?
Ej, z gościem się trafić nie umiemy.
No, to jest najgorsze.
28 fragów.
A no to nie jest tak źle. Życie youtubera takie trudne.
Halo, zablokowałem.
Kręgi. Ej, a właśnie, kurczę, zapomniałem o jednej zakładce, takiej bardzo ważnej. Wiesz o jakiej zakładce?
Jakiej?
Zarabianie. Ale na szczęście sobie przypomniałem, więc jest już okej.
No i mam nadzieję, że takie deathmatche codziennie będę wstawiał. Starał się wstawiać, bo teraz 6 dni temu wstawiłem jakiś film. Dopiero dzisiaj, jak to nagrywam, to wstawię to jutro, czyli wy będziecie już
Matchmaking czy deathmatch?
matchmaking. Matchmaking, o, jutro dopiero deathmatch, a dzisiaj mają matchmaking.
Deathmatch. A, okej. Aha, dobrze, nie zrozumiałem, ale już wiem.
Ale mi wa.
Ej, stary, w ogóle dzisiaj przeżyłem zawał serca. Kojarzysz taki moment, jak siadasz na jakiejś ławce w miejscu publicznym i obracasz głowę w prawo i pisze karteczka, uwaga, świeżo malowane?
No.
Kojarzysz takie coś? To stary, ja już zawału dostałem, bo miałem coś takiego. I wiesz, wstaję, ja już wiem, co mnie czekało, nie? Wiesz, takie niebieskie paski na plecach. Ale na szczęście się okazało, że ta karteczka jest jeszcze z wczoraj. I po prostu tak mi ulżyło, że no chłopie, ja naprawdę no, polecam każdemu takie uczucie. Jak uświadamiasz sobie, że ucieknąłeś śmierci spod kosy, na przykład. Co ty o tym sądzisz?
Całe koza.
Cały kosa, cały ja, tak. <laughs>
O, nie weszło. O!
Jak zwykle zresztą.
Nie denerwuj mnie.
Ale o co ci chodzi?
Ol. Zjebałem.
A co zrobiłeś? Nie mogłeś kogoś trafić?
Nie, no scopa chciałem.
Kurde, ale to jest głupie. Ty, ej, bo słuchaj, <laughs> mam te krzesło, gdzie wiesz, jak z boku nacisnę, to mogę sobie dać wyżej albo niżej to ramię, nie? Aż się to podpórkę pod ramię, nie? Ale jak koło siebie mam stolik i jak biorę się, dosuwam do stolika, to mi naciska ten przycisk i ten podramiennik mi spada w dół. <laughs> Typowe problemy.
Kozy.
Typowe problemy. Tak.
Koza kozowski polecam.
Tak, cieszę się, człowieku, że mnie polecasz.
O! <laughs> Jak gościu pozamiatał.
To fajnie.
Koniec już? Prawda? 43 na 48.
Wygrałeś. A które miejsce?
Nie wiem, nie.
Aha, czyli to prawie jak
Chyba 10. Ale ja nie gram na tych deathmatchach, co ci wyszukuję i tak dalej. Ja gram na tych, że wszyscy na wszystkich.
Na jak?
Nie, CT na Tero.
A, czyli na serwerach grasz.
Tak.
A no to tego mi już nie powiedziałeś.
No, to... A no widzisz. Więc...
Nieuczciwy youtuber.
O! Co to było? Ej! To jest nagrane, ty!
Co?
To
Co?
jest nagrane!
Ale co?
Co?
Komuś dropnęła Dragon Lorka, czy co?
Nie, ty! To jest... Ej, tu... Coś się zbugowało. Albo to tylko na rozgrzewce jest.
Aha. To fajnie.
A tak, to dobra, na rozgrzewce, bo kończymy to, bo już gadają za dużo, przyjaciele. Mam nadzieję, że się spodobało. Możecie zostawić łapkę w górę, udostępnić. Nie?
Tak, mogą na przykład.
A co mogą jeszcze zrobić?
Na przykład mogą wejść na mój kanał, który jest, gdzieś go znajdziecie na kanale Lazura, link do mojego kanału. Na przykład mogą. Albo na przykład mogą zasubskrybować twój kanał, ale nie tylko, ale też regularnie oglądać twoje filmy. Bo wiesz, tak subskrypcja to nie...
Jak zacznę regularnie <laughs> wstawiać.
<laughs> To jest już inna sprawa. <laughs> Ale wiem, o co ci chodzi. Sam też miałem kiedyś taki problem.
To cześć.
Dalej mam. Cześć.